Cześć kochani, z tej strony Patryk, witam Was na moim kanale. Zapraszam Was do śledzenia mnie na moim Instagramie, którego nazwę wyświetlę Wam tutaj. Zostawiajcie kciuki w dół, w dół, w górę, <laughs> ale w dół też możecie, jeżeli Wam filmik się nie spodoba. Oraz zostawiajcie suba, będzie mi mega miło. Dzisiaj przychodzę do Was z rozpakowywaniem rzeczy, pochwalę się tym, co kupiłem w Ikei, także zaczynamy. Słuchajcie, zmieniłem trochę kadr, bo na tamtym wyglądam, jakbym nie miał rąk, a mam dwie, także zaczynam. A więc pierwszą rzeczą, którą mam, będę po kolei wyciągał, pozwólcie. Kupiłem oto coś takiego, jest to taka jakby dekoracja o zapachu jabłka i cynamonu i naprawdę mega fajnie pachnie. Dałem za to około 2 euro, także mega spoko cena. Tu ogólnie mam rachunek, ale nie chcę się Wam mówić dokładnych cen. Gdyby ktoś chciał, to niech sobie sprawdzi sam. Ale kupiłem sobie coś takiego i przy okazji do tego kupiłem taki oto jakby wazonik i chcę to tu tak fajnie wrzucić, taką dekorację zrobić. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Także właśnie to jest kolejna rzecz. To właśnie też kosztowało co około chyba 5 euro, jak dobrze pamiętam. No takie dość proste i wydaje mi się, że fajny efekt z tego uzyskam. Także mamy już dwie rzeczy. Kolejną rzeczą będą zapałki. Tu mamy dwupak. Kosztował on 2 euro. Ale dość fajnie wyglądają. A zapałki kupiłem po to, dlatego że kupiłem też świeczki. Jest to pierwsza z nich. Ona jest o zapachu chyba lodów waniliowych i naprawdę mega ładnie pachnie. Tak słodziutko, naprawdę takimi lodami waniliowymi. Ona kosztowała 1 euro i pali się do 25 godzin. W ogóle te instrukcje tutaj są przekomiczne. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale postaram wam się pokazać z bliska. <laughs> Po prostu te instrukcje to jakaś porażka. No ale właśnie mam taką jedną świeczuszkę, ale to nie koniec. Kupiłem też taki trójpak. I on jest o zapachu jakichś ciastek, czegoś takiego, jakby czekolady, tofi, ale po prostu tu mamy jakby trzy kolory, ale pachną po prostu genialnie. No gdyby miłość pachniała, to tak by pachniała miłość naprawdę tymi świeczkami. Po prostu kocham te świeczki. I za nie dam chyba 3 euro, 3, 2, coś takiego. One są troszkę mniejsze niż te, mogę wam pokazać dla porównania, no nie?
I one palą się do 17 godzin. Także tylko nie wiem, czy wszystkie, czy po prostu jedna, ale chyba jedna 17 godzin się pali. Mam jeszcze taką o. Ona jest większa od tej. Ona pali się 40 godzin i to są takie jakby owoce sezonowe. Tu mamy widzę maliny, truskawki i poziomkę. Tu możecie sobie zobaczyć. I ona pachnie tak słodko, ale tak świeżo, właśnie takimi fajnymi owocami, które kojarzą się z latem. I ona właśnie 40 godzin się pali. Mega jestem zadowolony z niej. I ona kosztowała 3 euro. Co śmieszne, to jest dość śmieszne, że to jest tak naprawdę niewiele mniejsza, tak mi się przynajmniej wydaje. I tak naprawdę to pali się tylko 15 godzin więcej. A kosztuje 3 euro, czyli 2 euro więcej. Czyli tak naprawdę bardziej opłaca się kupić 3 takie niż tą. Ale no trudno. Okej, jadę dalej. Kupiłem coś dla słody. Kupiłem cukierki. Powiem wam, że dawno ich nie jadłem, ale kojarzą mi się one z dzieciństwem, bo pamiętam, że w dzieciństwie je uwielbiałem, a one były w Polsce dość drogie, jak na tamte czasy, gdzie wiecie, mam 26 lat, więc jak byłem dzieckiem, to to było <laughs> dawno temu. Także postanowiłem sobie odświeżyć ten smak i sobie coś dla słody mieć. Doniczka, taka betonowa. I kupiłem takich doniczek 3, tylko mam dwie różne wielkości. Mam właśnie taką, mam taką jeszcze wielką i jeszcze jedną taką jak tamta, czyli mam dwie takie, jedną taką i ta doniczka kosztowała chyba dużo 5, a ta średnia chyba 3. Coś takiego, ale ogólnie był jakiś rabat na te rzeczy, wszystkie, ale nie wiem dokładnie, o co tam chodziło, ale to było na zasadzie 10, około 10 centów mniej, ale nie wiem, czemu ten rabat był. W sumie tak naprawdę zaraz będzie koniec tego, co kupiłem. Tak naprawdę nie ma co opowiadać. Teraz mam taką czarną poszewkę na poduszkę. Jest to 50 na 50 cm. Ona kosztowała chyba 3-4 euro, coś takiego. Ja już mam dwie czarne poszewki, tylko z zamszu z Primarku, ale teraz sobie właśnie dokupiłem. Ta akurat jest tak jakby taka normalna, zwykła, ale też wydaje mi się, że będzie całkiem spoko, bo mam trzy właśnie mniejsze poduszki i chciałem coś dokupić sobie do tego. Jak mi ta doniczka zaraz pierdolnie, to się zdziwnę. No i w sumie ostatnią rzeczą, tak naprawdę po którą tylko poszedłem, jest to taka pościel.
Wygląda jak taki koc. Ale powiem wam, że mega mnie urzekła, bo ogólnie chciałem kupić taką zwykłą, prostą, ale jak zobaczyłem tą, to się w niej zakochałem. Ogólnie mam dość dużą pościel, bo 2,40 na 220. Dam za nią 50 euro, ale na te takie standardowe jakby łóżka były tu zdecydowanie tańsze, no nie? I ona jest właśnie w dotyku jak taki kocek, taki szalik. Naprawdę jest mega sympatyczna. No zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Jest właśnie w taką oto kratę. W takich kolorach czerni i beżu. Mi się mega podoba. Ta paczka ogólnie jest mega wielka. No. Także zobaczymy. No i ostatnią rzeczą w sumie, którą kupiłem, <laughs> tak naprawdę to jest ta oto stylowa torba. Bardzo piękna, jak widzicie, polecam. Po prostu taka, no, perfekt. <laughs> No, ale nie no, musiałem ją kupić, żeby w czymś te rzeczy móc zabrać. Jak wychodziłem z tej Ikei, to po prostu myślałem, że mi plecy umrą, bo to się wydaje, że to jest wszystko lekkie, ale to naprawdę waży trochę. Te doniczki z racji tego, że są betonowe, też trochę ważą, więc szkoda gadać. No więc to na tyle. Dajcie mi znać, co z tych rzeczy najbardziej Wam się podobała. Która z tych rzeczy Wam najbardziej się podobała. Jezu, Patryk, wysłowić nie potrafisz jak zwykle. I my co, widzimy się niedługo, czyli w sobotę zapewne standardowo, bo mam nadzieję, że właśnie filmiki będą na bieżąco w sobotę się pojawiać, także buziaki, życzę Wam miłego weekendu i trzymajcie się.